Witam, panie prezydencie, witamy pana posła Adama Gawędę, który jest dzisiaj współprowadzącym naszą konferencję.
Dzień dobry.
Panie prezydencie, oddaję panu głos.
Witam serdecznie. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że możemy się spotkać. No tak już troszkę pandemia przyzwyczaiła nas do tych łączeń online, ale z tego co wiem, one są też wygodne, bo można je szybko zorganizować i spora część osób może się do tego dołączyć. Szanowni Państwo, da się. Mam przyjemność ogłosić, że pozyskaliśmy 31,5 miliona złotych na rozbudowę zewnętrznej części akwaparku H2 Ostrów. Proszę Państwa, nazywa się to już konkretnie w nazwie projektu rozbudowa Raciborskiego Centrum Aktywnej Integracji Społecznej, czyli mówimy tu o połączeniu naprawionego akwaparku, bo ważne jest to podkreślić, że ten akwapark po tej naprawie to już jest zupełnie nowa jakość, to jest pełne bezpieczeństwo pod względem jakości wody. Z drugiej strony mamy to, co omawialiśmy już wielokrotnie, czyli kwestia lodowiska, ale lodowiska z wieloma funkcjami, które można też wykorzystać w okresie letnim i doskonale przemyślane zagospodarowanie całego terenu wokół akwaparku w postaci takiej, że są baseny, elementy zabawy, ale przede wszystkim duży, zielony teren z leżakami, na której kilka tysięcy ludzi będzie mogło zażywać rekreacji, że będzie mogło korzystać z tych wszystkich przygotowanych dla nich atrakcji. Szanowni Państwo, 30,5 miliona środki z tak zwanego Polskiego Ładu to jedno z najwyższych dofinansowań, jakie udało nam się uzyskać jako miasto. Śmiem nawet powiedzieć, że chyba po kwestii kanalizacji to jest najwyższe, jakie jako miasto, bezpośrednio jako jednostka samorządu terytorialnego uzyskaliśmy. Pod koniec lutego złożyliśmy wniosek z uzasadnieniem. Bardzo zależało mi osobiście na tym, bo nie ukrywam, że czuję się autorem akurat tego pomysłu, aby właśnie to przedsięwzięcie uzyskało dofinansowanie. Kosztowało to wiele zabiegów, ale też wsparcia wielu osób, które przyłożyły rękę do tego, aby zostało zaakceptowane akurat takie rozwiązanie. Widać, że rozwiązanie takie całościowe w postaci akwaparku, lodowiska i tej części zewnętrznej uzyskało akceptację, uzyskało uznanie w ocenie tych wszystkich, którzy to oceniali. Szanowni Państwo, To, co było do tej porze w sferze marzeń, tak naprawdę zaczyna się dziać. Projekty uzyskują realną obecność wśród nas, a Raciborzanie na nie zasługują. Całość inwestycji szacujemy na 35 milionów, dofinansowanie 31,5, czyli tak naprawdę mówimy o dofinansowaniu 90%. To kolejne środki, które już uzyskaliśmy z Rządowego Funduszu Polski Ład. Przypomnę, że w październiku 2021 roku miałem też przyjemność Państwa informować, 18 milionów na remont ulicy Rybnickiej, jednej z głównych arterii w mieście. Czyli można powiedzieć, że w tak krótkim okresie udało się nam pozyskać 50 milionów złotych. Te pieniądze i ich pozyskanie pozwolą na konsekwentną realizację, jakby to ująć, no, takich bardzo śmiałych planów, o których mówiłem już przed rokiem, ale które też pojawiały się w moim programie wyborczym. Nie zgodziłem się wtedy na lokalizację boiska ze sztuczną nawierzchnią przy ulicy Zamkowej, bo to tak naprawdę zablokowałoby to, o czym już wtedy myślałem, a co dzisiaj się tak naprawdę dzieje. Wskazywałem wtedy, że ten teren jest jakby wymarzony pod to, aby rozbudować akwapark, aby uzyskać tą wartość dodaną, aby tereny rekreacyjne służyły ludziom. Jak już wcześniej wspomniałem, decyzja o tym, aby naprawić nasz akwapark, zdecydowałem się na to w roku 2021. Szczęśliwie udało się to zakończyć. Tu przypomnę także, wymagało to też dużo determinacji i jakby to ująć, też pewnego specjalnego nadzoru nad wykonawcą, ale teraz jestem pewien, że mamy jeden z najczystszych akwaparków i bezpieczeństwo jest tam na najwyższym poziomie. Czyli tak, mamy akwapark z tą nową jakością dzięki naprawie systemów zapewniających jakość wody, lodowisko, to już niedługo będziemy ogłaszać przetarg i teraz część zewnętrzna, czyli uzyskamy taki efekt synergii, która połączy te wszystkie zalety tych wszystkich obiektów. Obiecałem Państwu, że koncepcję rozbudowy zaprezentuję Państwu jeszcze w tym roku.
Teraz już nie ma wyjścia, to musi się stać, mając 30,5 miliona dofinansowania na ten cel, będzie to dużo łatwiejsze do przeprowadzenia. Jeszcze raz podkreślę, da się. A teraz proszę o kilka słów człowieka, który wspierał mnie w pozyskaniu tych środków i w ogóle w wielu innych projektach.
Panie prezydencie, ja chciałbym najpierw panu prezydentowi i wszystkim pracownikom miasta Racibórz, Urzędu Miasta Racibórz pogratulować, bo gdyby nie dobrze przygotowany wniosek, gdyby nie wszystkie argumenty, które tam zostały mocno podkreślone, to byłoby o wiele trudniej, a może czasami nawet i niemożliwe. Dlatego to na początku chciałem mocno podkreślić, a przecież niedawno żeśmy obchodzili Dzień Samorządowca. Tak naprawdę dzisiaj dla Raciborzan, dla wszystkich mieszkańców, nawet powiedziałbym powiatu raciborskiego, to jest rzeczywiste święto, bo ta inwestycja, która świetnie łączy te wszystkie aspekty rekreacyjno-sportowe i społeczne, dzisiaj wpisuje się w ten program, który pan prezydent realizuje, stąd moje uznanie bardzo, bardzo wielkie. Otóż druga edycja realizacji Funduszu Samorządowego Polski Ład została ogłoszona przez pana premiera. Rząd tutaj bardzo mocno przy naszym parlamentarnym wsparciu przygotował instrumenty finansowe, by dzisiaj takie inwestycje pozwalały w tym trudnym czasie, nie muszę nikogo przecież przekonywać, że żyjemy naprawdę w trudnych czasach, w tym trudnym okresie nie tylko pomóc miastu w niwelacji czy w zniwelowaniu tych no, złych zewnętrznych czynników, na które nie do końca Polska i my mamy wpływ, bo one wynikają z wojny na Ukrainie i z zachwiania i zerwania wielu łańcuchów dostaw, ale żeby pozwoliły również na dynamiczne odbudowanie tego potencjału, nie tylko potencjału infrastruktury drogowej, kanalizacyjnej, rozbudowa tych sieci, bo one są przecież bardzo ważne, ale żeby równolegle z tym jakby realizować te projekty, które pozwalają na to, żeby mieszkańcy Raciborza i wielu okolic, a przecież panie prezydencie tutaj będą przyjeżdżali mieszkańcy z całego powiatu raciborskiego, a myślę, że nawet nie tylko, skorzystają w przyszłości to niedalekiej właśnie z tego takiego bardzo mocno rozbudowanego centrum rekreacyjno-sportowego. A w związku z tym ta edycja druga, która została ogłoszona, w znaczący sposób poprawi całą tą infrastrukturę. Zwrócić również należy uwagę na to, że do powiatu raciborskiego na połączenie drogi 916 i 416, to jest droga łącząca dwie drogi wojewódzkie, droga powiatowa pomiędzy Lekartowem i Pietrowicami Wielkimi, również jest ważna z punktu widzenia i bezpieczeństwa, i skomunikowania tego otoczenia miasta Raciborza, a pan prezydent jeszcze wskazał na wcześniejsze środki, które popłyną na rozbudowę tutaj tych dróg. Więc to są rzeczy, które i to są inwestycje, które chcemy szybko realizować. Te środki na poziomie 90% pozwolą, by miasta i nasze gminy powiatu raciborskiego i miasto Racibórz w sposób zdecydowanie szybszy mogły te inwestycje realizować. Ja się z tego tytułu bardzo też cieszę, że nasze zaangażowanie jest pomocne i pozwala na rozwiązywanie wielu tego typu przedsięwzięć. To oczywiście nie koniec inwestycji. Mogę tylko taką liczbę jeszcze powiedzieć, że na cały powiat raciborski, na wszystkie inwestycje popłyną środki na poziomie ponad 107 milionów złotych, a w związku z tym to są bardzo duże środki o bardzo szerokim spektrum zastosowania, od kanalizacji, inwestycji drogowych po sportowe i rekreacyjne rozwiązania.
Jak Państwo widzicie, to, o czym mówiłem też w kampanii wyborczej, czyli to współdziałanie samorządu z władzą centralną, ale też z innymi poziomami samorządów, jak z powiatem, z samorządem województwa, ta synergia, która dzięki temu powstaje, te połączenie sił dają to, że tego typu projekty mogą być realizowane, że samorząd dostaje narzędzie tak naprawdę finansowe, bardzo wielkie do ręki, aby realizować to, co ludziom jest najbardziej potrzebne. No i to cieszy.
Jeszcze raz bardzo serdecznie Państwu gratuluję, panie prezydencie.
Dziękuję, dziękuję. A przede wszystkim myślę, że trzeba jeszcze raz podziękować tym wszystkim, którzy przygotowywali projekt, a pogratulować też mieszkańcom, że da się.
Bardzo dziękuję panom za udział w dzisiejszym spotkaniu z dziennikarzami. No teraz trzymamy kciuki za realizację tej inwestycji.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.